Proszę Państwa, 18 listopada, wtorek. Dwie krótkie uwagi o jakości kadr, z którymi pan burmistrz Wojciech Piskozub przyszedł do Urzędu Miejskiego w Miliczu. I w pewnym sensie o dewaluacji słowa i o no i właśnie o jakości tych mianowań, których dokonał, ale do rzeczy. 29 października, czyli już ponad 20 dni, no 20 dni temu, pan wiceburmistrz Chudy miał wyjątkową okazję składać w imieniu burmistrza Piskozuba sprawozdanie burmistrza z okresu międzysesyjnego, ponieważ pan burmistrz był na kolejnych w tym roku wakacjach, w ciepłych krajach, jak wiemy, z jego filmiku z samolotu, którym się właśnie wybierał gdzieś tam odpoczywać. Ale pan wiceburmistrz Chudy w owym sprawozdaniu, do którego niestety w tej chwili nie mogę zajrzeć, bo nie działa strona z sesjami, to mam nadzieję, że to jest jakaś taka chwilowa sytuacja i że ten nowy dostarczyciel usługi będzie działał regularnie, a nie tak, że raz działa, raz nie działa, bo to jest niepokojące, że nie ma dostępu do, to jest obowiązek po stronie gminy, żeby był dostęp do tych materiałów związanych z sesjami, z komisjami wideo. Więc pan Chudy tam w trakcie tego sprawozdania mówi, że jest właśnie, dobiega do końca remont bramy naszej tutaj historycznej przy rynku, na którą za 150 tysięcy w jakimś takim trybie, że dwie oferty i jak się tak się złożyło, że jedna oferta to ten sam wykonawca, który wykonuje chatkę puchatka. No i pan Chudy mówił radnym 29 października, że ta inwestycja, ta renowacja bramy zakończy się 30 października, czyli dzień po sesji.
Ja, żeby nie strzępić języka, tak się składa, że mam blisko i podszedłem sobie, żeby jeszcze raz upewnić się, czy brama stoi i jest dalej owinięta. Tutaj dam na dole zdjęcie pod tym filmikiem. Jest zabezpieczona, dalej stoją przy niej te wszystkie konstrukcje, które umożliwiają dokonywanie renowacji. No krótko mówiąc, ten odcinek miasta jest kompletnie wyłączony z ruchu, tak? Tam regularnie można było jeździć rowerem, no, matki z dziećmi chodziły, ludzie na spacer. Nic z tych rzeczy jest niemożliwe, dlatego że to jest wciąż zamknięte. Pan Chudy, wiceburmistrz, czytał dla radnych i dla całej opinii publicznej, mogącej sobie posłuchać tej sesji, informację, że 30 października, czyli dzień po tym, jak to czytał, będzie otwarcie i będzie fajnie, będzie ta przestrzeń przywrócona, czyli będzie można przechodzić pod tą bramą, no i brama będzie piękna, ładna, oświetlona. No i teraz zachodzi pytanie, bo właściwie są dwie możliwości. Dlatego, że nie było żadnych warunków atmosferycznych, które by uniemożliwiały zakończenie tej inwestycji właściwie ten dzień po tym. Więc albo jest tak, że pan wiceburmistrz po prostu kłamał, znaczy wiedział, że to nie jest prawda, co czyta, albo czytał bez zrozumienia, jeszcze jest taka możliwość, że albo czytał bez zrozumienia, po prostu mechanicznie, albo nie wiedział. I właściwie nie wiadomo, co jest lepsze, czy to, że nie wiedział, czy to, że kłamał, czy to, że czytał mechanicznie. Właściwie tutaj jest sytuacja bohatera tragicznego. Znaczy każdy wybór jest zły. No bo on jest formalnie osobą, która nadzoruje Wydział Inwestycji i Funduszy Unijnych w tym urzędzie. I ja rozumiem, że jego jako obywatela Zdun, nie gminy Zdun, nie interesuje to, czy w Miliczu coś się przesuwa o 20 dni, czy przesuwa się o 3 miesiące. No i czy w ogóle prawdą jest to, co mówi na temat postępu prac dotyczących inwestycji w mieście. Jak zakończyli rynek w mieście, to też nie zdołali go w żaden sposób do dzisiaj zresztą otworzyć panowie. Tak jakby inwestycja na ponad 2 miliony w ogóle bez znaczenia była i nie ma się nad czym rozwodzić. Sami nie zrobili żadnej jeszcze praktycznie rzecz biorąc, takiej, która by od A do Z można było powiedzieć, że to jest inwestycja pana Chudego i pana Piskozuba. Ale inwestycji, którą zakończyli dzięki poprzednikom, Jak myszki, cichutko o tej inwestycji. Teraz mamy obsuwę 20-dniową i ani na oficjalnej propagandowej stronie facebookowej gminy Milicz, ani na www.milicz.pl, ani nigdzie nie możemy się dowiedzieć, oczywiście, i to już to akurat trwa od lat, że tam nikt nie uważa za stosowne informować mieszkańców, dlaczego coś się przesuwa o parę tygodni, parę miesięcy czy parę lat, jak w przypadku no na przykład tej słynnej właśnie teraz łatanej dziury na skrzyżowaniu Lwowskiej i Wałowej, prawda? Nagle się okazało, że to jest ostatni etap realizacji tej inwestycji rynkowej i to będzie właśnie teraz to jest ten moment, kiedy to jest robione. Dlaczego teraz? Dlaczego nie wcześniej? Nikt nie uważał za stosowne mieszkańców na ten temat oświecić, poinformować, po prostu niech sobie tam żyją i czekają na decyzje wielkich kierowników oraz burmistrzów. Tak to z grubsza wygląda, bardzo nieprzyjemnie. Na następnej sesji, która miała miejsce całkiem niedawno, 12 listopada, pana wiceburmistrza Chudego nie było, bo udał się, jak tłumaczył go burmistrz Piskozub, na szkolenie. To też jest ciekawy wątek. Może on się właśnie, może go wysłali na szkolenie z tego właśnie, co zaniedbał te kilkanaście dni. Znaczy szkolenie z prawdomówności, szkolenie być może z nadzoru inwestycji, no szereg z czytania niemechanicznego, tylko ze zrozumieniem treści i ewentualnego weryfikowania tego, co się czyta. Jest szereg, szereg szkoleń, na które z pewnością pana Chudego, pomimo tego, że przez 10 lat był burmistrzem w Zdunach, należałoby ewidentnie wysłać. Nie jestem pewien tylko, czy należałoby koniecznie wysyłać go w dniu, w którym odbywa się sesja Rady Miejskiej, bo jest to no, niegrzeczne wobec radnych, że nie pojawia się na sesji pan wiceburmistrz, pomijając, że on zwykle się na niej nie odzywa, więc właściwie ta jego obecność jest tylko taka nominalna, symboliczna. No ale jednak skoro już mu płacimy te kilkanaście tysięcy, to wydaje mi się, że wypadałoby, żeby na tę sesję po prostu sobie tam wpadł i przysiadł na momencik, prawda? A nie jeździł na szkolenia, o których nie wiemy też dokładnie, czegoż dotyczyły i nie wiemy też, pomimo tego, że panowie robicie wielkie zarzuty poprzednikom, że były jakieś szkolenia, które czy tam studia, które były nielegalnie opłacane, przekraczając kompetencje, udzielał ich poprzedni burmistrz, to właśnie szliście do wyborów z taką oto informacją dla wyborców, że wy to uczytelnicie i pokażecie społeczności i będzie to jasne dla pracowników Urzędu Miejskiego, na jakie szkolenia i w jakim zakresie mogą liczyć. Więc bardzo mnie ciekawi, czy jest to, że na przykład pan wiceburmistrz pojechał na szkolenie, to to oznacza, że każdy inny pracownik też na jakieś szkolenie może pojechać i wie precyzyjnie, ile pieniędzy na to pan burmistrz Piskozub jest gotów przeznaczyć, żeby tego albo owego pracownika szkolić w tym albo w następnym, albo nie wiem w jakim okresie czasu. Ale to wszystko powinno być jasne dla pracowników, jakie możliwości rozwoju, podnoszenia swoich kompetencji mają, a jak znam życie, to prawdopodobnie po prostu panowie sobie usiedli i jeden drugiego wysłał na szkolenie, nie przejmując się tym, że akurat w tym dniu jest sesja Rady Miejskiej. No więc jedna sprawa. Więc pytanie, czy kłamca, czy po prostu brak zdolności nadzoru, czy zdarzyło się coś, o czym nie chcą poinformować, tak? Bo to jeszcze taka jest możliwość, że jakiś kataklizm, może jakieś ruchy tektoniczne pod tą bramą nastąpiły, o których nic nie wiemy i to spowodowało te już 20-dniowe przesunięcie oddania bramy do użytku i tej przestrzeni do swobodnego przemieszczania się pieszych, rowerzystów i osób z wózkami. To jest jedna sprawa dotycząca jakości kadry, z którą przyszedł pan Piskozub do urzędu. Drugi wybitny kadrowicz to jest pan pełnomocnik do spraw sportu. Ja długo zastanawiałem się, czy to powiedzieć, ale niestety tak to widzę i uważam, że to jest skandaliczne i niezrozumiałe. Znaczy, w piątek 14 listopada mieliśmy w naszej gminie 80-lecie szkoły w Sułowie.
W gminie obok mieliśmy 80-lecie szkoły Kuźnicy Cieszyckiej i mieliśmy również uroczystość smutną, ale jednocześnie bardzo podniosłą, ważną, dużą. Pogrzeb trenera, działacza sportowego, zasłużonego niewątpliwie dla powiatowego i dolnośląskiego sportu człowieka, pana Maćka Pańszczyka. To też dolnośląskie Stowarzyszenie Piłki Siatkowej też na swoich stronach odnotowała Gazeta Wrocławska, chyba odnotowała też Dolnośląska Wyborcza, szereg różnych portali sportowych to odejście i tam pożegnania się też pojawiły. A tymczasem mianowany przez pana Piskorzuba pełnomocnik do spraw sportu, jednocześnie pełniący obowiązki, będący kierownikiem Wydziału do Spraw Komunikacji Społecznej, w piątek 14 listopada, mając do wyboru właśnie dzień, wydawałoby się ważny w historii gminy Milicz, 80-lecie dużej szkoły sułowskiej i pogrzeb ważnego człowieka w lokalnym sporcie, pełnomocnik do spraw sportu pana burmistrza Wojciecha Piskorzuba jedzie na mecz reprezentacji do Warszawy i radośnie z niego prezentuje tam różne takie, że Wielka Polska, że zwyciężymy. Bardzo dobrze się bawi w czasie, gdy właśnie tutaj trwają uroczystości żałobne, a z drugiej strony trwają w Sułowie uroczystości celebracji tego 80-lecia ważnej instytucji, również sportowej, jaką jest szkoła sułowska. Nie rozumiem tego, nie akceptuję. Uważam, że to jest dużo więcej niż faux pas. Znaczy, nie dziwi mnie to, ale jak słyszę o szafowaniu tym Bogiem, honorem i ojczyzną, właśnie w tych bliskich panu Marcinowi środowiskach kibolskich, no to coś się we mnie lekko gotuje, gdy jednocześnie widzę, że na tym lokalnym poziomie nie udaje się prezentowanie tych właśnie wartości wobec naszych przyjaciół, znajomych, ludzi, którym wydawałoby się przede wszystkim jesteśmy winni oddać cześć i szacunek. Także jak się na szali położy jakiś tam jeden z wielu meczy, to jakieś kwalifikacje były w Warszawie, a pożegnanie człowieka, który od dziesięcioleci działał dla sportu milickiego, to moim zdaniem, będąc pełnomocnikiem do spraw sportu burmistrza Milicza, tutaj nie ma wyboru. Po prostu należało być w Miliczu. Jakby pan był pełnomocnikiem do spraw sportu w Warszawie, to mógłby pan być w Warszawie. No ale to są właśnie konsekwencje wyborów i jakości kadry, którą szkoli właśnie sobie nadal pan burmistrz Piskozub i z takimi ludźmi, tacy ludzie nas obecnie reprezentują albo i nie reprezentują, gdy ich po prostu nie ma w miejscach, w których powinni być. To takie dwie krótkie refleksje w dniu dzisiejszym.